Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
O tym mówiliśmy w poniedziałek. pierwszego października ma wznowić działalność zawieszony w lipcu oddział wewnętrzny w Wojewódzkim Szpitalu w Rybniku. Póki co nie ma lekarzy chętnych do pracy. We wrześniu rozpoczęła pracę zawieszona pediatria. Cały czas jednak kolejne trzy oddziały czekają na ponowne uruchomienie, mówi dyrektor Ewa Fica.
Niestety z przykrością stwierdzam, że ponawiamy ciągle. Napisaliśmy również do konsultantów wojewódzkich z prośbą o pomoc. Napisaliśmy również do wojewody. Natomiast na nasze ogłoszenia no niestety się nie zgłaszają. Personel cały pozostały nie stracił pracy, bo zachowaliśmy wszystkich pracowników.
Na przeszkodzie stają finanse, których nie jesteśmy w stanie im zaproponować, dodaje szefowa rybnickiej lecznicy.
Oczekiwania czasami finansowe niestety stoją na przeszkodzie do zatrudnienia, ponieważ szpital naprawdę nie posiada pieniędzy na to, żeby kolejne zobowiązania zaciągać. Zarobki w naszym szpitalu nie są małe, płacimy dosyć dobrze i mam nadzieję, że tych lekarzy pozyskamy. No żeby rozpocząć w ogóle na przykład na oddziale wewnętrznym, to potrzebuję co najmniej pięciu lekarzy, żeby mieć tak zwaną ordynację do południa. Lekarze na dyżury już się zgłaszają.
To nie jest łatwa sytuacja, nie ukrywa w rozmowie z Arkadiuszem Żabką marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski.
Zawsze takie sytuacje martwią. No takie są realia tego rynku. Strasznie to brzmi, ale takie są fakty. I tutaj poszczególne dyrekcje szpitali no, muszą zabiegać o tych lekarzy, bo ich też na rynku brakuje w różnych obszarach. Ja uważam, że źle się stało, a z drugiej strony nie możemy dopuścić do tego, żeby były łamane przepisy. No i fakty są takie, że czasami te decyzje
Ale na tej decyzji cierpią pacjenci.
Podejmujmy decyzje w ramach prawa i w granicy prawa, a nie łammy tego prawa i poprzednia dyrekcja łamała te prawo.
Póki co w rybnickim szpitalu zawieszony jest do końca października oddział otolaryngologii dziecięcej, do końca roku oddział otolaryngologii dla dorosłych oraz do końca września kluczowy dla działalności szpitala oddział wewnętrzny. Jest natomiast dwadzieścia cztery miliony złotych na rozbudowę oddziału onkologicznego. Pieniądze na te inwestycje mają pochodzić z projektu zaakceptowanego przez Komisję Europejską, zapowiada wicemarszałek województwa Wojciech Kałuża.
Szpital ma bardzo ciekawą propozycję i ona już wstępnie została przez Komisję Europejską zaakceptowana, bo jest tak, będzie takie działanie dosyć szybkie uruchomione pod nazwą React E U. I tutaj szpital w Rybniku jest bardzo daleko zaawansowany w kwestii rozbudowy oddziału onkologicznego. Sprawny, dobry oddział onkologiczny, dobrze wyposażony, ze świetną kadrą. To będzie naprawdę, myślę, strzał w dziesiątkę dla poprawy zdrowia naszych, naszych mieszkańców.
Szpital w Rybniku uzyskał już pozwolenie na budowę. Udało się także pozyskać fundację, która przekazała pół miliona złotych na pierwszy etap, czyli rozbudowę poradni onkologicznej.
Zadał znajomemu pięć ciosów nożem, odpowie za usiłowanie zabójstwa. W ręce policjantów z Boguszowic wpadł trzydziestodwulatek, który w trakcie libacji alkoholowej ugodził nożem trzydziestotrzylatka. Do zdarzenia doszło w Jankowicach przy ulicy Nowej.
Dyżurny komisariatu policji w Boguszowicach otrzymał informację, że w jednym z mieszkań mężczyzna kilkukrotnie ugodził nożem swojego znajomego. Jak ustalili policjanci, do incydentu doszło podczas suto zakrapianego alkoholem spotkania towarzyskiego. W pewnym momencie między mężczyznami doszło do sprzeczki i szarpaniny. Podczas kłótni trzydziestodwulatek sięgnął po nóż, a następnie ugodził nim trzydziestotrzylatka. Ranny mężczyzna został przewieziony do szpitala w Bystrej, a sprawca trafił do policyjnego aresztu. Badanie na alkomacie wykazało w jego organizmie prawie trzy promile alkoholu.
Relacjonuje Bogusława Kobeszko, rzeczniczka rybnickiej policji. trzydziestodwulatek został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. Był w przeszłości wielokrotnie karany. Grozi mu nawet dożywocie. Towarzystwo Budownictwa Społecznego w Rybniku unieważniło przetarg na budowę osiemdziesięciu mieszkań w centrum miasta przy Hallera. Powód to koszty. Oferty były nawet o trzynaście milionów złotych wyższe od kosztorysu przygotowanego przez urzędników. To efekt rosnących cen materiałów budowlanych, uważa Piotr Kuczera, prezydent Rybnika.
Galopujące ceny, głównie stali, powodują, że jednak te oferty, oferty z rynku są droższe. Po to robimy drugi przetarg, by zobaczyć, czy rzeczywiście ta wycena była bardzo dokładna, czy jest szansa na obniżenie tej ceny, ale to powinno interesować inwestorów, którzy chcą jednak otrzymać ten plac budowy.
Kosztorys był przygotowany kilka miesięcy temu, tłumaczy Kuczera.
Ta wycena przed złożeniem dokumentów do Banku Gospodarstwa Krajowego musiała być przygotowana. Także nie do końca jest prawdą to, że pokazaliśmy jakiś stary kosztorys sprzed dwóch, trzech lat. T B S miał swój kosztorys, który został wyceniony przez profesjonalistów.
Unieważnienie przetargu oznacza póki co odłożenie w czasie zagospodarowania atrakcyjnego terenu w centrum miasta, gdzie na terenie byłego parkingu miały powstać mieszkania i lokale użytkowe. Na razie nie jest znana data ogłoszenia drugiego przetargu. Ponad siedemset osób odwiedziło Pszów podczas tegorocznej Industriady. Święto szlaku zabytków techniki pierwszy raz zawitało do miasta, a jest tu się czym chwalić, bo zabudowania nieczynnej już kopalni węgla kamiennego Anna są bardzo ciekawe. Byli także ci, którzy kiedyś tutaj pracowali, ale i ci, dla których było to zupełnie nowe miejsce.
Trochę pracowałam na kopalni, to znaczy w Domu Kultury, także nie na samej kopalni, ale tutaj chodziłam. No a w tej maszynowni to nigdy nie byłam, no bo jako pracownik to się tam nie chodziło. Mhm. I ja się bardzo cieszę z tego powodu, że, że coś przynajmniej zostało, no i myślę, że jakoś tak będziemy wspólnie dbać o to. Jednak Pszowa by takiego, jakim był, nie byłoby, gdyby nie kopalnia, prawda?
Co utkwiło w pamięci? No pierwszy raz praktycznie, bo nie, nie pracowałem tu w ogóle i nie byłem tu w ogóle. Dziadek tak, pracował na dole, ojciec też na dole. Nie było takiej możliwości jeszcze wtedy.
Żeby zobaczyć, pokazać.
Nie było takiej możliwości.
No bardzo mi się podobają z tego względu, że no, często się przyjeżdżało, a nie było możliwości tak e, zobaczyć. A dodatkowo jest e, możliwość z przewodnikiem, to nie jest tak jak na dziko. Zawsze mhm. ktoś odpo- opowie coś ciekawego, a oprócz tego Zawsze są jakieś inne dodatkowe atrakcje. Tutaj widzę, że też są jakieś książki.
Skąd jesteście?
Z Katowic?
Specjalnie tutaj do Pszowa na Industriadę?
Tak, oczywiście. Co roku na Industriadę jeżdżę i bardzo lubię to wydarzenie.
Co roku gdzie indziej, tak?
Oczywiście.
No Pszów w tym roku pierwszy raz, to przyjaciel Industriady.
Dlatego, dlatego przyjechaliśmy tutaj. Ja byłem tutaj w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy był burzony szyb tutaj, ten betonowy, tak?
Aha.
No i przyjechałem sobie przy okazji zobaczyć, jak teraz wygląda. No i jestem zaskoczony, że to po prostu zachowane zostało, tak?
To bardzo dobrze, że zostało zachowane, tak?
Bo o ile pamiętam, w dwa tysiące osiemnastym bądź dziewiętnastym roku ten szyb Chrobry miał zostać zburzony, tak?
Mhm.
Ale miasto właśnie przejęło to, dokładnie tak i bardzo dobrze, tak?
Przejęło.
W najbliższych planach miasto ma zamiar wyremontować budynek dawnej łaźni kobiecej i maszyny wyciągowej Jan. Powstanie tutaj biblioteka. A na stronie Radia dziewięćdziesiąt znajdziecie film i zdjęcia z Industriady w Pszowie. To były pierwsze tego typu zawody w Brennej. Na stoku Starego Gronia, na trasie, którą w zimie zjeżdżają narciarze, rywalizowało kilkudziesięciu zawodników. Stok pokonywali rowerami, siłą własnych mięśni, ale wspomagali się także silnikami, bo były to mistrzostwa e-bajków, rowerów z napędem elektrycznym. Do pokonania były cztery okrążenia po cztery kilometry każde. Grzegorz Czarnota, organizator zawodów, przyznaje, że sport e-bajkowy dopiero raczkuje.
Technika zjazdu, tak oczywiście, ponieważ mamy dosyć strome zjazdy, dosyć strome i techniczne, ale również i technika podjazdu jest bardzo ważna, bo pomimo to, że mamy silnik, no to jeszcze musimy jakoś balansować ciałem i, i jednak pokonywać strome i kamieniste podjazdy. W zasadzie jest to tak jak i w manualnym rowerze, ta technika jazdy jest nam potrzebna, no a tu tym bardziej, jeżeli jeszcze nam coś wspomaga silnik.
Stok Starego Gronia, no ta górka trochę wymagająca, jeśli chodzi o rower.
Wymagająca, no ułatwiliśmy ten podjazd poprzez te serpentyny. Baliśmy się jakiegoś tam deszczu, no w deszczu byłoby ciężko bezpośrednio pod górę.
To duża pomoc w podjazdach, przyznają uczestnicy zawodów, ale nie ukrywają, że i bez wspomagania poradziliby sobie ze stokiem.
Mam sześć dych na karku, całe życie jeździłem na normalnym, to teraz mam przynajmniej wiatr we włosach, jak jadę. Przejechałem już tą traskę, fajna, naprawdę fajnie postarali się, zrobili taką trudną trasę.
Dlaczego rower ze wspomaganiem?
Trudne pytanie, bo normalnie na co dzień jeżdżę bez wspomagania, a po prostu chęć uczestnictwa w zawodach na swoim terenie trochę mnie skusiła.
Mhm.
Wspomaganie jest po prostu samego pedałowania.
Mhm.
Noga tylko kręci silnikiem tak naprawdę. No ale na zjazdach trzeba coś umieć jednak.
Wiele lat jeździłam na analogu, myślę, że dałabym radę.
To kopnięcie silnika daje dużo mocy.
Daje więcej możliwości, więcej można zobaczyć, dalej pojechać.
Wyżej wyjechać.
To na pewno też, ale potem trzeba zjechać.
Jaki jest zasięg takiego no, baterii, bo to mhm. trzeba powiedzieć.
Wszystko zależy od tego, jaka trasa. Na, po płaskim, po asfalcie sto trzydzieści kilometrów, po górach wszystko zależy od tego, jakie to górki.
Mhm. Jaka różnica poziomów, prawda?
Dokładnie tak. Można przejechać Bez doładowywania baterii myślę, że tak około, około sześćdziesięciu kilometrów, ale czasem czterdzieści.
Najszybciej z trasą poradził sobie Łukasz Adamczyk, zameldował się na mecie z czasem pięćdziesiąt dziewięć minut i czterdzieści trzy sekundy. Joanna Mielimonka, to wszystko jeśli chodzi o podsumowanie wiadomości z poniedziałku. Ja polecam nasz portal, gdzie znajdziecie zdjęcia i film z zawodów Brennej.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.